Cześć kochani, witam Was bardzo serdecznie w Chacie Tarota. Jest to czytanie na czerwiec dla wszystkich osób spod znaku byka. Zobaczmy, jakie energie do Was nadchodzą, czego się spodziewać i z jaką energią będziecie kończyć czas czerwca. Energia główna dla Was. Dwa miecze. Co odchodzi do przeszłości? 8 buław. Co nowego się pojawia? Siódemka mieczy. Jaka jest dla Was rada? Siła. Z jaką energią kończycie czas czerwca? Dziewiątka mieczy. Co w tle czytania? Rycerz monet. Jesteście zaangażowani w coś, co jest dla Was niezwykle ważne, co zabiera Wam dosyć dużo czasu i macie świadomość również tego, że będzie się to ciągnęło przez dłuższy okres czasu. To nie jest sprawa, której rezultat możecie zobaczyć w ciągu najbliższych tygodni nawet. To jest sprawa, która jeszcze będzie się ciągnęło dłuższy czas, natomiast czujecie się coraz pewniej w tej kwestii. Coraz pewniej czujecie się w jakiejś dziedzinie, która Wam towarzyszy, w którą jesteście zaangażowani. Czujecie, że posuwacie się do przodu i pomimo tego, że wciąż nie jesteście na tej pozycji właśnie króla, że wciąż nie jesteście na pozycji osoby, która jakby już kończy dane zadanie, doprowadza do końca dane wyzwanie, w które się zaangażowała, czujecie, że naprawdę jesteście już na całkiem przyzwoitym poziomie rozwoju, jeżeli chodzi o daną kwestię. Ma ona wymiar przede wszystkim zawodowy i finansowy. Natomiast energią główną jest karta dwóch mieczy i jest to wybór pomiędzy dwiema myślami, dwiema ideami, dwoma pomysłami, które się u Was pojawiają. Zastanawiacie się nad czymś, naprawdę chcecie coś wybrać, chcecie się na coś zdecydować, chcecie podjąć jakąś decyzję, natomiast nie do końca jeszcze macie wszystkie informacje, które ułatwiałyby Wam podjęcie tej decyzji. Jesteście trochę na rozdrożu, jesteście trochę w kropce w chwili obecnej, natomiast szukacie tych informacji, szukacie tych nowości, szukacie, co może Wam pomóc, w jaki sposób możecie zdobyć jak najwięcej informacji, które doprowadzą Was do celu. Co możecie dalej zrobić, żeby rozwijać się, żeby osiągnąć ten cel, żeby osiągnąć sukces, który sobie wyobraziliście, który sobie gdzieś w głowie obraliście. Poszukujecie tych informacji, chcecie uzyskać jasność. Tej jasności póki co nie ma w czerwcu. Szukacie dalej możliwości rozwoju, szukacie tego, co rozjaśni Wam drogę. Do przeszłości odchodzi szybkość komunikacji z innymi osobami. To były bardzo dobre informacje, szybki przepływ informacji, szybkie działanie, bardzo dobre, pozytywne sytuacje, które pomagały Wam się rozwijać, które pomagały Wam osiągnąć to, co sobie zaplanowaliście. Czuliście się dosyć pewnie w działaniu, czuliście, że wszystko idzie tak, jak sobie to zaplanowaliście, natomiast ta energia niestety już odchodzi do przeszłości. Tak więc te pozytywne sytuacje, te pozytywne, łatwe sytuacje będą już powoli się kończyć i to, co nadchodzi, to jest zupełnie inna energia, to jest siódemka mieczy. Oznacza ona, że będziecie zmuszeni do tego, żeby wykazać się kreatywnością, żeby wykazać się innowacyjnością, żeby podejść do sprawy w zupełnie inny sposób. Moment, w którym wszystko szło dosyć gładko, już się kończy i teraz potrzebujecie wykazać się swoimi umiejętnościami, swoimi talentami, swoimi zasobami intelektualnymi, swoją wiedzą, swoim doświadczeniem. I niestety musicie podejść do sprawy dosyć sprytnie, pomimo tego, że znacie już problem, że znacie sytuację, robiliście coś w bardzo podobny sposób przez dłuższy okres czasu i to po prostu nie działało. Karty Wam mówią o tym, żebyście zaczęli podchodzić do tej sprawy, do tej sytuacji z zupełnie innej perspektywy, w zupełnie nowy sposób, żebyście podeszli do tego sprytnie, nieszablonowo, niekonwencjonalnie i to Wam pomoże. Dla co niektórych z Was, mam nadzieję, że dla jak najmniejszej liczby osób, to też jest pojawienie się osoby, która może być tak zwanym cwaniakiem. Może być osobą, która będzie bardzo nieprzyjemna, która będzie mogła manipulować swoim otoczeniem, która będzie mogła wykorzystywać sytuację na swoją korzyść oczywiście i kosztem innych osób. Tak więc karty Was ostrzegają, żeby być ostrożnym, żeby przyglądać się osobom w swoim otoczeniu, żeby patrzeć na to, co się dzieje wokół Was i nie ufać każdej jednej osobie, która pojawia się na Waszej drodze, dlatego że warto jednak przeanalizować, czy dana osoba faktycznie ma dobre intencje wobec Was. To, jaka jest rada dla Was, to jest karta siły, karta Wielkich Arkan. Bardzo dobra karta, szczególnie na tej pozycji. I mówi ona o tym, żebyście nie wątpili w siebie, żebyście uwierzyli w to, że jesteście w stanie podołać nawet najbardziej wymagającym, najtrudniejszym sytuacjom, które mogą pojawiać się w tym miesiącu na waszej drodze. To jest karta wspierająca was. To jest karta mówiąca o tym, że jesteście w stanie wykazać się wszystkimi swoimi najlepszymi stronami, że jesteście w stanie osiągnąć cele i plany, które sobie postanowiliście, które sobie obraliście. To jest karta przypominająca Wam o tym, że macie te wszystkie talenty, wszystkie umiejętności, doświadczenie, wiedzę potrzebną do tego, żeby pokonać te trudności, z którymi się zmagacie. Osoby, które zmagają się ze sprawami romantycznymi, uczuciowymi, ta karta mówi o tym, że macie w sobie wystarczająco dużo siły psychicznej, emocjonalnej do tego, żeby temu wszystkiemu sprostać. Te osoby, które zmagają się ze sprawami bardziej intelektualnymi w pracy, które zmagają się ze sprawami praktycznymi, czy w domu, czy też w pracy, karty te też mówią, że karta ta mówi też o tym, że macie w sobie wystarczająco dużo zasobów, macie w sobie wystarczająco dużo narzędzi do tego, żeby zwyciężyć, żeby pokonać te trudności, żeby podołać tym wyzwaniom, podołać tym sprawom, które sobie wzięliście na głowę, które pojawiły się w waszym życiu i które zawracają wam teraz, które nie pozwalają wam się zrelaksować. Ta karta wam przypomina, że dacie sobie z tym wszystkim radę w jak najlepszy sposób, poradzicie sobie ze wszystkim, być może z małymi problemami, ale nie będzie tutaj żadnych drastycznych scen. Poradzicie sobie ze wszystkim bardzo dobrze. Natomiast kończycie czas czerwca, przechodzicie w czas lipca z dziewiątką mieczy. To jest karta znów pojawienia się dosyć wymagającej sytuacji od Was i to przede wszystkim sytuacji, która wymaga od Was wiedzy, która wymaga od Was dosyć dużego wysiłku intelektualnego. Również to też jest karta bardzo nasilonej komunikacji z kimś. Możecie naprawdę zmagać się, jeżeli chodzi o komunikację, jeżeli chodzi o jakiś projekt w pracy, jeżeli chodzi o jakieś zadanie, którego się podjęliście nawet w waszym życiu prywatnym. To może od was wymagać naprawdę dużego zaangażowania. Pomimo tego, że karta jest przedstawiona w dość dramatyczny sposób, przede wszystkim mówi ona o tym, że bardzo skupiamy się na jakimś zadaniu, bardzo nam zależy na tym, żeby coś dokończyć, żeby coś doprowadzić do końca, żeby intelektualnie sprostać czemuś, co trochę nas już męczy, co jest naprawdę wymagające. Pod koniec tego miesiąca, na początku lipca będziecie czuli kumulację tego poczucia, że macie trochę tego wszystkiego dość, że chcecie już to nareszcie zakończyć, że chcecie się tego pozbyć. Dla osób, które bardzo lubią wyzwania intelektualne, które dobrze się w tym czują, pod koniec miesiąca będzie Wam sprzyjała karta mówiąca o łatwości skupienia się. Będziecie mieć naprawdę umiejętność, chęć, możliwość do tego, żeby skupić się bardzo intensywnie na jakimś zadaniu i kontynuować pracę przez bardzo długi okres czasu. Będzie Wam to sprawiało w pewnym sensie przyjemność. Te osoby, które lubią takie wyzwania, będziecie mieli pod koniec miesiąca możliwość do tego, żeby wykazać się i żeby pokazać światu, na co Was stać. Tak więc podsumowując, to będzie miesiąc, który może być dla Was wyzwaniem, dlatego że energią główną jest jednak dwójka mieczy, która mówi o braku podjęcia decyzji. Potrzebujecie jakiejś informacji, potrzebujecie rozjaśnienia drogi. To jest w pewien sposób karta przeczekania czegoś, karta oczekiwania na jakąś informację, karta analizowania sytuacji. Do przeszłości odchodzi sytuacja łatwiejsza, sytuacja, w której łatwo Wam było się komunikować. W przyszłości, w czerwcu, na początku lipca możecie spodziewać się osoby, która może mieć tendencję do tego, żeby manipulować swoim otoczeniem. To też jest karta namawiająca Was do tego, żebyście byli bardziej kreatywni, żebyście myśleli nieszablonowo i żebyście nie podchodzili do starych problemów dokładnie w ten sam sposób jak do tej pory. Pamiętajcie o tym, że jesteście w stanie pokonać nawet największe trudności, jesteście w stanie sprostać nawet najbardziej trudnym zadaniom, które będą się pojawiały na Waszej drodze. Pod koniec miesiąca bardzo intensywne skupienie na jakimś zadaniu, co niektórzy z Was będą się bardzo dobrze w tym czuli. To też jest karta, która mówi o tym, żebyście nie podążali w kierunku myśli autodestrukcyjnych, które mogą się pojawiać w momencie, kiedy będziecie czuli się przytłoczeni tymi wszystkimi myślami. Pamiętajcie o karcie siły, która Wam przypomina, że jesteście w stanie pokonać nawet największe trudności, poradzicie sobie ze wszystkim. Moi drodzy, mam nadzieję, że moje filmiki Wam się podobają. Jeżeli tak, serdecznie Was zapraszam do subskrypcji, do lajkowania i do zobaczenia już wkrótce.